Cześć kochani, tutaj Gesek. Zapraszam do obejrzenia naszego Making of z teledysku do piosenki pod tytułem Sakrament Miłości. Obejrzyjcie koniecznie w duecie oczywiście Gesek and Mejk. Zapraszam na film. A więc dzisiaj jesteśmy na planie teledysku w Komorowie Żuławskim. To jest sala weselna Wiktoria. Tutaj na co dzień odbywają się wesela, ale dzisiaj kręcimy teledysk. I ja właśnie czekam na mojego gościa, na wspaniałą wokalistkę Elwirę Mejk, którą dobrze znacie i z którą już miałem okazję współpracować niejednokrotnie. I czekam też na parę taneczną, która za chwilę zaprezentuje pierwszy taniec młodej pary.
Cały mój świat to ty, właśnie ty. Radość przez łzy to ty, właśnie ty. Cały mój świat to ty, właśnie ty. Na wszystkie dni to ty, właśnie ty.
Hej, hej, właśnie jesteśmy na planie naszego teledysku Elwira Mejk.
I Łukasz Gesek. I to jest tak naprawdę autor i kompozytor tego projektu.
A tu jest główna diwa, czyli wokalistka.
Tak, zapraszamy Was na premierę tego duetu.
<laughs>
Piosenka nosi tytuł
Tak. Sakrament Miłości, tak. Na planie Geska oczywiście nie może zabraknąć dobrych samochodów sportowych. Jest i Porsche. <laughs> No tak, właśnie. Młoda para podjeżdża dobrym samochodem i za chwilę, słuchajcie, kręcimy dalej. Pozdrawiam Was z planu.
Cześć, jestem Nikola.
A ja jestem Krystian.
Jesteśmy parą taneczną i tańczymy wiele lat.
Na wasze wesela możemy zorganizować super show taneczne,
Samba, cha-cha, rumba, walc angielski, tango.
jive, co tylko chcecie.
Przygotowujecie się do pierwszego tańca? Z przyjemnością możemy Wam pomóc, mamy duże doświadczenie.
Jeżeli jesteście chętni, zapraszamy, numer jest poniżej.
Cześć, nazywam się Paulina i wspólnie z moim mężem prowadzimy firmę Mr. Decor. Zajmujemy się dekoracją różnego rodzaju imprez okolicznościowych, ale najbliższe naszemu sercu są oczywiście wesela. Mamy dla Was do zaoferowania zarówno ścianki dekoracyjne, kompozycje kwiatowe na stołach gości, dekoracje ślubów, dekoracje planerów, jak i bardzo dużo różnych dodatków, m.in. napisy LEDowe, farbowane tekstylia czy bukiety ślubne. Całość aranżacji może być utrzymana w klimacie zarówno rustykalnym, boho, poprzez ultranowoczesne wiązanki z trawami pampasowymi, na nieśmiertelnym glamurze kończąc. Osobiście bardzo lubię współpracę z parami młodymi, także jestem otwarta na wszelkie Wasze propozycje i sugestie, tak by dzień Waszego wesela i jego aranżacja była skrojona na Waszą miarę. Zapraszam Was serdecznie do obserwowania naszych profili na Facebooku i Instagramie oraz do kontaktu. Pozdrawiam Was serdecznie.
Nasz salon ślubny Wiktoria to wyjątkowe miejsce z wyjątkowymi kolekcjami dla wyjątkowych kobiet. Cały czas podejmujemy modowe wyzwania, aby nasze panny młode były najlepiej ubranymi kobietami w tym dniu.
Specjalnie wybrane kolekcje na targach międzynarodowych, gdzie moda, design i nowoczesne podejście do sukien ślubnych spotyka się z niewymuszoną elegancją, stylem, wygodą i kobiecą delikatnością. Każda suknia jest odpowiednio dopasowana. Nasz wykwalifikowany i kompetentny personel doradzi każdej przyszłej pannie młodej w doborze odpowiedniego stroju na ten najważniejszy dzień w życiu. Od 12 lat prowadzimy też dom weselny. Nasz dom weselny Wiktoria to niepowtarzalna elegancja w klasycznym wnętrzu. Każda chwila spędzona w Wiktorii pozostanie na zawsze w pamięci Państwa młodych i ich gości. Nasza posiadłość znajduje się w miejscowości Komorowo-Żuławskie, 6 km od Elbląga. Zapraszamy na naszą stronę internetową www.salonwiktoria.pl.